Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Enshrouded. I co? I jestem dzbanem. A czemu? Zaraz wam pokażę, bo nie wiedziałem, że mogę być tak tępy. A i bardzo przepraszam jak coś za dźwięk, ale jestem troszeczkę jeszcze przeziębiony. Chciałem coś dla was nagrać, bo za długo nie wrzucałem materiału. I słuchajcie, tak, zastanawiałem się. Chodziłem, myślałem, czemu w wytwarzaniu nic nowego się nie pojawia? Czemu tu nic nie ma? Czemu w warsztacie nic nie ma? I wiecie co? Wystarczyło zrobić prymitywny blok z drewna, aby odblokowało nam się łóżko, kominek, jakieś świece, drzwi, okna, rusztowania. E, matko i córko, serio? Czy ja jestem aż tak tępy, że o tym nie pomyślałem? No bo myślałem przecież, zebrałem kamień, tak, zebrałem drewno, jak w każdym survivalu i, i czemu nie mogę nowych rzeczy robić? Czemu nie mogę tworzyć, budować? Hmm, czemu nowe schematy się nie odblokowują? No właśnie dlatego. I w, między w międzyczasie machnijmy sobie łóżeczko. Na razie rozłóżmy je gdzieś tutaj, obróćmy troszkę. Powiedzmy, tu jest workspace, więc łóżko dajmy tu. Opa. I czy ja mogę na nim spać? Nie wymaga ode mnie niczego? Nie wymaga ode mnie niczego. Super. Mamy łóżko. I mogliśmy zrobić jeszcze kominek. O, teraz już możemy lepsze łóżko zrobić, bo postawiliśmy łóżko i słuchajcie, kolejne rzeczy odblokowały się. Ławka i krzesło. Super. Jakieś komody. Mm, fajnie. Naczynia. Nie wiem, czy to są tylko ozdoby, czy nie. E, kolejne drzwi. Płotek. Fajnie. Ej, super. Dobra, zobaczmy, co tutaj potrzebujemy jeszcze do kominka. E, mam nadzieję, że mój głos was nie załamuje. Tutaj mam kolejną skrzynkę, dostawiłem, materiały budowa- budowlane. E, zrobiłem, jak wspominałem, streama. I troszeczkę pochodziłem, troszeczkę się dowiedziałem na temat gry. Mm. Jeszcze nie ogarniam obracania, bo z automatu chcę kółeczkiem obracać. Powiedzmy, że kominek damy tutaj. E, czy coś nam tutaj to odblokowało? Możemy gotować przedmioty. No to było też przy ognisku. E, ogrzanie i komfort nam pewnie rośnie dzięki temu. Super. Czy po powstawieniu tego coś nam się jeszcze odblokowało? Chyba nie. Nie widzę nic nowego. Dobra. Zatem jaki jest plan na dzisiejszy odcinek? Po pierwsze, niestety będzie troszkę krótszy. Po drugie, nie zdziwcie się, jak na sekundę raz na jakiś czas się wyciszę, żeby odkichnąć czy odkałsnąć. Bardzo Bardzo niestety jest to uciążliwo upierdliwe. Ale w planie mamy dzisiaj zająć się naszym main questem, czyli iść, ogarnąć ocalałego, tak? E, jest gdzieś na mapie. Nie wiem czemu we wszystko wchodzę przez i, nie pytajcie mnie, mamy tutaj pana, e, gdzieś sobie tam śpi, tak, tak, bla bla bla, mamy znacznik na mapie. Jest gdzieś tutaj i tu właśnie się udamy. Tutaj mamy kolejny pytajnik i idziemy. Wyślij sygnał, nie. Mm. Po prostu będziemy szli w stronę zadania. Ile tam mamy? Zaraz zobaczymy. czterysta sześćdziesiąt metrów. No, powinniśmy szybko dojść, szybko to ogarnąć. Eee, zobaczymy, czy ocalały, o, ocalały, ocalały nam coś odblokuje. Eee, czy będziemy mieli jakiś fajny bonusik. E, fajnie by było ogólnie też odnowić sobie H P, więc może zanim jednak pójdę, to wstawię coś do pieczenia, wezmę jakieś mięso. Chyba że po prostu mam coś w plecaku, mamy jakiś miód. Użyjmy przedmiotu. E, miałem jakieś jagody, mam jagody, też sobie zjemy. I powoli, ale skrupulatnie nasze życie się odnawia. Dobra, ruszamy więc. E, mam łuk, nie mam strzał z tego co pamiętam. E, pochodziliśmy, wracając do Steama trochę po okolicy, zobaczyliśmy co jest tam. E, doszliśmy do jakiegoś obozu bandytów. Mam jakąś lepszą różdżkę, która nie ma amunicji. I wyciągnąłem lepszy miecz. Jakiś taki zielony, który jest niby pierwszopoziomowy, ale ma o sto pięćdziesiąt lepszą wytrzymałość. I nie wiem, możecie mi powiedzieć, dać znać, o co chodzi z tym ulepszaniem, czego mogę do trzeciego poziomu ulepszyć, czy on działa na zasadzie, że on jest tak do przeciwników na trzecim poziomie jest ok, czy o co chodzi, bo ja nie ogarniam. Obstawiam, że idziemy właśnie w tamtą stronę, do tej wielkiej wieży. Eee, więc ruszajmy, schowa... Uuu! Uuu! Tu była jakaś mała aktualizacja, czy coś? To przepraszam bardzo, tego, tego obozu tutaj nie było. Ja dosłownie przed odcinkiem, jak jeszcze chodziłem sobie wydobywać rzeczy, to nie widziałem tego. Chodźmy, zobaczmy, co tu się dzieje. Dziennik kapitana, dzień szósty, okej. Tutaj mam jakąś skrzynkę. O, mamy strzały do łuku, o których mówiłem, że nam brakuje, więc świetnie. Tutaj mam jakiegoś śpiącego trupa i na jego łóżku możemy się położyć. Wolałbym nie. Tkaniny, jakaś skrzynia.
Oczywiście jak zwykle te skrzynie są tak pust... głupio ustawione, że nie da się w nią trafić. No ale dobra, zostawmy to na razie, ale mega interesujące. Ja tego obozu przedtem kompletnie nie widziałem, a tutaj obstawiam, że most jest zerwany, tak? Pewnie? Bo tam jest jakieś zejście dołem. A nie, możemy się przyciągnąć naszą lotką. Okej, super. E, tak, zrobiłem hak. Nie pamiętam, czy to było na odcinku, czy na streamie. E, chyba na odcinku, już tak mi się wydaje. Mhm. Tutaj mamy jakiś ten do przejścia. Okej. Jakiś trup, przeszukaj. Kawałki metalu weźmiemy, podobno się zawsze przydają. E, tutaj mamy E. Skoczmy i wspinamy się. Nie skończy... O, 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 o! Mamy jakichś przeciwników. Zejdźmy sobie na dół. No, tutaj są jakieś pułapki, ale powinniśmy na spokojnie je obejść. A, czyli jak ty stoisz tak, to ja nie jestem w stanie e, przejść przez drzwi. Dobra. Tutaj mamy jeszcze jakiegoś... jakichś nowych przeciwników. Ty, oni są mocni. Fuck. Oni są bardzo mocni. Czy ja idę na pewno w dobrym kierunku? O, no, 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 no. Panie. No ale jacyś nowi, zamaskowani. Czym wy w ogóle jesteście? Co ty masz? Kawałki metalu, futro, spoko. E, czy tu coś jest? Nie ma nic. E, czy ja mam wodę? Ja bym się podbustował albo chociaż odhealował. Użyjmy przedmiotu. Bym chciał tego kusznika się pozbyć, ale on mi ciągle zachodzi tutaj wejście. O, idealnie. Idealnie, ale wchodząc oczywiście dostaliśmy... No, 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 nie spadnij, nie spadnij. Dobra, kawałki metalu, butelka wody, przeszukajmy. Coś tu jest, metal, drewno, weźmy to. E, Okej. Nie spodziewałem się czego, takiego obrotu sytuacji. Dobra. Przechodzimy sobie tędy. Wydaje mi się, że tam do tego pałacu nas ciągnie. Tylko pytanie, czy ja mam iść tędy, czy mam iść naokoło? E, tutaj właśnie ten obóz się oznaczył, który ostatnio widzieliśmy. E, wydaje mi się, że chyba tędy podejdę do... O, fuck. Czy on jest w obozie bandytów? Siemanko, piesku, słuchaj. Musisz umrzeć. Piesku, wilku. Wzięliśmy kości, to wszystko, nawet skóry nie zostawił.
Tutaj to, tutaj to. Ja bym chciał... Na pewno nie chciałbym zużywać mikstury, a po drugie nie chciałbym chodzić w ścianę owadów. A po trzecie, czy mi się rozwalił... Fuck. O Jezu, zasrane owady. Czy mi się rozwalił miecz? Nie. E... Czekajcie, alt nacisnąłem przypadkiem, dobra. Nie, ogólnie te owady są straszne, ja ich tak nie cierpię. Ostatnio sobie chodziłem, to całe H P mi dosłownie zabrały. Mogę się ukryć w krzaku. Jak się kucało? O Jezu, dobra, nieważne. Ciekawe, czy te owady będą ich też atakować. Mam nadzieję, że tak. Tak, atakują ich również, dobra. Powiedzmy, że to jest jakaś metoda. Kurde, zużyłem wszystkie... E, wszystkie mikstury. Musimy sobie teraz radzić bez magii. No nie, no halo, owady, zostawcie mnie. Nie, jednak chyba ich nie atakują, podążają ciągle uparcie za mną. Ja sobie odskoczę troszeczkę. Zobaczmy, jakie on ma ataki. Odsuńmy się i kółeczko. Niech trzeba jakoś się zgubić. Czy one mnie zostawią w końcu? Dobra, jeden sam się zabił. Spróbujmy je z łuku ściągnąć, dopóki mamy jeszcze jakieś strzały. O, widzę tam kolejny obóz. A, już nie mamy, super. E, dobra. Machnijmy jeden raz mieczem, udało się. Przeszukajmy tego naszego owego mościa. I chodźmy dalej, wróćmy się na teren ich obozu. Wszedłem od razu na pełnej, więc e, wiedzą, że tu jestem. Problem tego jest taki, że nie pamiętam, jak się robi, jak się kuca po prostu, jak się kuca. O, super, zjedliśmy, to nam daje dodatkowe życie. E, weźmy sobie butelkę wody jeszcze ciepnijmy. I ciepnijmy sobie malinkę. Znaczy malinkę, boróweczkę. I czy ja kogoś tutaj widzę, jakkolwiek? Jezu, słyszę kolejne owady, jakie one są wkurzające.
No i leco tu, leco tu. Ja im prawie nic nie zadaję, one mnie tak ciorają. No, zostawcie mnie w spokoju. Jeszcze usiedziały się gdzieś na tym suficie i w nie się nie da trafić. Po prostu coś pięknego. Najbardziej irytujący przeciwnik w tej grze. No dawaj do dołu. Świetnie, zaraz umrę zabity przez bandę os. Czy Bóg wie, co to jest. Szczerze, oni więcej obrażeń zadają od nich. O, mikstura many. Mamy tutaj jakiś list. E, kolejna porażka, ok. Jak ktoś chce sobie przeczytać, to sobie sprawdźcie. Tutaj mamy kowadło, na którym możemy naprawiać. Ok, naprawiono wszystkie przedmioty, super. Czy coś tu jeszcze jest? Weźmy e, to. I chodźmy, zobaczymy ten budynek tutaj. Tutaj jest coś do wysadzenia. E, czy tu coś jest ogólnie? Tego co widzę, to nie widzę absolutnie nic. Super. A jakoś da się tam wejść na górę może? Okej, jest drabina. Pytanie, czy ja mogę rozwalić to i co to jest? Czym są te czarne skrzynie? Mam jakąś książkę. Eureka. Nowa strona z wiedzą o świecie. Mamy skrzynkę. Bomby. Okej. Okay. Wiecie co, ja to będę rozwalał sobie może tym drugim mieczem, żeby tego za szybko nie zniszczyć. Okej, to możemy przeszukać. Mamy wodę, tkaniny. Tutaj mamy kolejne jakieś skrzynki. Metal, metal. Strasznie dużo tego metalu nam wypada ogólnie. Dobra. To przeczytane, to ogarnięte. Schodzimy na dół. No i skoro są granaty, to ja bym je sobie wyposażył. O, mam je pod altem, ok. I zamieńmy różdżki. Może ta się przyda bardziej. Ona nie wymaga strzał. No i jesteśmy pod jakimiś katakumbami. Czekajcie, bo jeszcze miałem sprawdzić, czy to coś mogę rozwalić. Mogę. E, czy coś wypada? Brak efektu. Okej. Ale coś z tego wypadło. Woda. Mhm.
Czekaj, podejdźmy bliżej może. E, czyli nie, to co... Nic z tym nie zrobię. Tutaj mamy futra, gałązki. Nie ma jakiegoś zejścia na dół? Nie ma nic, dobra. Zatem kierujemy się do głównego budynku i pomijamy zasrane ule, żeby osy nas nie dowaliły. Kto cię dojechał? Osa. Tak. Pradawna krypta, kowal. Okej. Okay. Mamy tutaj jakiegoś przeciwnika. O Jezu. A ja się nie uleczyłem. Kurde, kurde, kurde. Ej, ej, ej. Mm, dobra. Spróbujmy go załatwić magią. Jakieś dziwne odgłosy chłop wydaje. Dobra, udało nam się. Nauczka na przyszłość. Użyj jedzenia. Użyj leków. Nie grzyba. Grzybem się chyba zatruje. Użyjmy apteczki. I ona nam odnowi H P. Nie, grzyb daje nam wypoczęty? Nieważne. Wróćmy do krypty teraz na spokojnie i zobaczmy, co tu się dzieje. Ogólnie widzę jakieś trupy, jakieś ciała. Na szczęście to nie jest Skyrim i oni na mnie wstaną. Jeśli ktoś czeka na odcinek Skyrima, no to po weekendzie się pojawi. Mamy nową wiedzę. Mm. Pradawni płomienie. Okej, tutaj mamy jakieś menzurki, jakieś laboratorium. No ale nasz pan jest chyba tutaj. Przebudźmy go. Przepis odblokowany. Kostur przywoływacza. Dziennik, okej. Mała skrzynia i o jedną recepturę więcej. Udało się odnaleźć ca... Odnaleźć ocalałego. Umieść go w swoim domu przy pomocy kostura przywołania. Okej. Futrzana zbroja. Oznaczono nowe miejsce na mapie. No, coś nam się odblokowało. Zaktualizowano zadania. I co? Teraz musimy wrócić do siebie, tak? Ja spróbuję to może rozwalić. Może coś nam wypadnie z tego? Przepis odblokowano. Węgiel drzewny, okej. Tego nie jestem w stanie zniszczyć. Tutaj jest ta książka. E, metalowa blacha, okej.
Okej, gdy chcesz odpocząć, możesz szybko wrócić do domu, otwierać mapę i przejść za pomocą i wybierz swój dom. Okej, to jest spoko. Mamy jakiś system teleportacji, wracania. E, tak, zadania się zaktualizowały. To jest to samo zadanie. Ocalały, ocalały, ocalony kowal. E, potrzebuje łóżka, dobra. Nie inwentory, tylko mapka. I wracamy do domu. Robimy szybko podróż. No zobaczymy, ile tak naprawdę w grze trwa szybka podróż i jak długo się doczytują shadery. O, w sumie spoko, szybko. Mamy wykrzyknik. Eee, ten ocalały będzie doskonałym wsparciem dla naszej sprawy. Umieść go w świecie za pomocą kosturu przywołania, który może zrobić ze wszystkich gałązek. Okej. Okay. Więc tak, robimy... Mm, robimy kostur. Kostur powinniśmy zrobić chyba z gałązki. Mhm. Tylko nie mamy ani jednej gałązki w ekwipunku. O, dobra. Powiedzmy, że okej. Robimy kostur. I... I nie walimy mieczem na pałę, tylko się ekwipujemy w ten kostur. Halo, halo. Yy, gdzie on mi wskoczył? Tutaj. Dajmy go za miksturkę na szóstkę. Tak, przygotuj kostur przywołania. Słuchaj, no na razie będziesz mieszkał tutaj ze mną w tej dziurze. Siema. Mm, po długim oczekiwaniu powracam. Jestem prostym kowalem do usług. Pomogę ci przygotować się na każdą ewentualność. Spoko. Kumam, jarzę. Wiesz co, ja ci łóżko tu zostawię. Czy ja mogę go przypisać? E, nie, czekajcie, właśnie to jest dobre pytanie. E, jak ja mogę ciebie przypisać do łóżka? Czego ty wymagasz? Mm. Ty wymagasz ode mnie tak. Kuźni, warsztatu. Sobie już otworzyłeś tutaj, świetnie. Ja bym chciał jednak, żebyś ty nie wywalił mi się przez ścianę. To pierwsze w ogóle troszeczkę zacząłem tutaj łatać, bawić się tymi bloczkami, ale w przyszłym odcinku sobie, sobie naprawimy. Stwórz. Brakuje łóżka.
Oczyszczający ogień pierwszego wyposażenia. Eee, stwórz. Okej, dzięki tobie mogę tworzyć tak, kuźnię. Piec do wypalania węgla. To to sobie postawimy już na spokojnie w przyszłym odcinku. Gwoździe. Słuchaj, zrób mi gwoździa, dzięki gwoździom się odblokuje masa rzeczy, jak zawsze. Siekiera ze złomu, kilof ze złomu, pałka, e, pospolity miecz, okej. I czy on jest lepszy? Jest sporo lepszy. Mamy jakąś tam podstawową zbroję. Mamy naczynia. I co tu mamy jeszcze? Skrzynka ze złomu. Dobra. A skrzynka ze złomu nie mogę jej zrobić, bo coś tam. Dzięki kowalowi możemy też ulepszać przedmioty. I ulepszamy je dzięki zebranym runom. Spoko. E, tak, ręczne wytwarzanie. Czy coś tam wpadło do ręcznego wytwarzania? Chyba nie. No okej, bardzo ciekawa postać. E, mamy kowala. Musimy zbudować mu łóżko. Musimy naprawić e, nasze domostwo. I tak naprawdę będziemy mogli kontynuować już naszą przygodę w następnym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że mój głos jakoś wybitnie bardzo wam nie przeszkadzał. Jeszcze raz was przepraszam za małą ucinkę w regularności. Jeśli odcinek wam się spodobał, skomentujcie, dajcie lajka albo cokolwiek, ja i tak będę bardzo wdzięczny. Ode mnie to na tyle. Trzymajcie się, cześć!